Cześć, to Youngsters Talking, podcast Młodzieżowej Rady Dzielnicy Śródmieście. Obserwujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Moim gościem dzisiaj jest profesor Karol Myśliwiec, polski archeolog.
Dzień dobry.
Przechodząc do pierwszego pytania, jak wygląda taka droga do zostania archeologiem?
Droga każdego człowieka do archeologii jest zupełnie inna. Ja na przykład zainteresowałem się archeologią i przypuszczałem, że mogę z nią związać swoją przyszłość, dlatego, że ten fach uwzględnia mnóstwo moich różnych zainteresowań. W szkole miałem prawdziwe, jak mówią Francuzi, embarras de richesse, to znaczy nadmiar zainteresowań. Lubiłem, lubiłem geografię, historię, sztukę, muzykę i tak dalej, i tak dalej. Podróżować po całym świecie, języków obcych pasjami się uczyłem. I jakaś taka wypadkowa tych wszystkich zainteresowań to była właśnie archeologia śródziemnomorska, przy czym nie od razu moja uwaga była ukierowana całkowicie na starożytny Egipt. Interesowała mnie też bardzo, bardzo starożytna Grecja, ale ja chciałem koniecznie uczestniczyć w wykopaliskach, natomiast w Grecji nie prowadziliśmy wtedy w czasach komunistycznych. To był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy. Wtedy już profesor Michałowski założył polską stację archeologiczną w Kairze i prowadził wykopaliska w Egipcie i Syrii. Natomiast w Grecji nie było wykopalisk. Wobec tego ja też zwróciłem moją uwagę na Egipt starożytny i w ten sposób zostałem egiptologiem, egiptologiem, archeologiem, bo to są w obrębie egiptologii bardzo różne specjalności. Są egiptolodzy, którzy tylko zajmują się językiem starożytnym, są tacy, którzy prowadzą badania archeologiczne oraz wiele, wiele innych różnych zainteresowań. Niegdyś egiptologia to było właściwie tylko zainteresowanie językiem starożytnego Egiptu, a obecnie egiptologia obejmuje mnóstwo innych dziedzin, przede wszystkim antropologię, badania szkieletów ludzkich. Jeszcze pięćdziesiąt lat temu w Sudanie, kiedy odkrywano nekropolę zawierającą szkielety ludzkie, nikt tych szkieletów nie badał. W tej chwili z misją archeologiczną jedzie antropolog, który z każdego, każdy szkielet bada niesłychanie dokładnie i na podstawie tego można określić, jak ci ludzie żyli, czym się zajmowali i jakie choroby ich dręczyły i tak dalej, i tak dalej. Także to jest, to była moja droga do archeologii. Inni, zależnie od tego, jakie mieli takie uboczne zainteresowania, szli do archeologii dlatego, że Lubili rysować, a podczas wykopalisk bardzo pożądana jest dokładna dokumentacja tego, co, tego, co odkrywamy. Inni dlatego, że byli pasjonatami fotografami. Podczas wykopalisk robi się dokumentację wykopaliskową. Prawie każdy specjalista zajmujący się kiedykolwiek człowiekiem znajdzie zatrudnienie w archeologii. Człowiek, no już mówiłem o antropologii, ale również ktoś, specjalista od kości zwierzęcych, paleozoolog też ma pole do popisu na wykopaliskach i tak dalej, i tak dalej. Także trudno jest odpowiedzieć jakoś sumarycznie na to pytanie. Każdy człowiek miał trochę inną drogę do archeologii. Ja na przykład od początku interesowałem się ciągle sztuką. Sztuka, starożytna sztuka w ogóle interesowała mnie, ale również starożytnej Grecji czy Egiptu szczególnie. I stąd trafiłem do archeologii, do egiptologii.
Czyli tak naprawdę całe zainteresowanie archeologią, żeby przejść na taki wyższy poziom, tak zwany po prostu wysokiego zainteresowania, jakichś wyższych yy, odkryć oraz wykopalisk, jakichś bardziej zaawansowanych, to jest tak naprawdę pasja, pasja i jeszcze raz pasja.
Pas, jeszcze raz pas, ale i ogromna wiedza. Niektórzy usiłują wmówić profesorowi Michałowskiemu, wmawiano często, że jeszcze szczęście odgrywa wielką rolę. Profesor bardzo się bronił przeciwko temu. Szczęście sprzyja tym, którzy doskonale są przygotowani i którzy potrafią, mają oczy z czterech stron głowy i jednocześnie obserwują różne zjawiska, łącząc je w jedną spójną całość. Ale to jest ciągle jedna tylko z wielu możliwych dróg pójścia do archeologii. Są tacy archeolodzy, których obchodzi tylko technika wykopalisk. Ich specjalnie nie obchodzi, co odkrywają, ale w jaki sposób technicznie te wykopaliska najlepiej wykorzystać. No, fizyka, technika odgrywa w archeologii coraz większą rolę.
Czyli tak naprawdę czym bardziej rozwinięta jest nowoczesna technologia, tym wykopaliska mogą się stawać dokładniejsze oraz archeolodzy mogą lepiej wiedzieć, gdzie szukać starożytnych pozostałości, tak?
Można to tak powiedzieć, z tym, że trzeba zawsze trochę zindywidualizować. To jest ogólnie poszukiwanie starożytności, ale pamiętajmy cały czas, że archeologia nie jest nauką samą dla siebie. Nie tylko po to istnieje, żeby dostarczać zabytków, tylko jest służką historii. Na podstawie tego, co archeolog odkrywa, później historyk Rozwija albo koryguje swoje wyobrażenia o rozwoju historii. To jest nauka historyczna w ścisłej symbiozie z właśnie historią.
Jak pan myśli, ile jeszcze można się nauczyć z archeologii? Bo jednak bardzo dużo już części świata, już bardzo dużo o prehistorii, starożytności zostało bardzo dużo odkryte, ale jeszcze bardzo dużo zostało do odkrycia. I jak pan myśli?
No, jest bardzo dużo do odkrycia. Jeżeli zajmujemy się Egiptem na przykład, to pewne obszary czasowe zupełnie są nietknięte. Powiedzmy, po pierwsza połowa pierwszego tysiąclecia przed naszą erą. Jeszcze jest w powijakach nauka, o tym można powiedzieć. Wykopaliska niewątpliwie bardzo dużo tutaj przyniosą. No, druga rzecz to jeszcze zależy od tego, gdzie, w jakim kraju kopiemy. Egipt jest, należy do najlepiej wyeksplorowanych, może nie tak dobrze jak Grecja, ale mimo wszystko bardzo dobrze wyeksplorowanych krajów, ale na przykład taka Ameryka Południowa jest właściwie w powijakach. Tam dopiero rozpoczynają się prawdziwe wykopaliska i te przyniosą niewątpliwie różne sensacyjne odkrycia. A co przyniosą? To jest moja prywatna reguła, którą sobie tak na podstawie doświadczenia wypracowałem, że im bardziej człowiek konkretyzuje to, co chce odkryć, tym mniej to odkrywa, tym bardziej odkrywa co innego. Ktoś chce odkryć architekturę, a odkrywa stosy papirusów. Ktoś chce odkryć papirusy, a odkrywa, odkrywa ceramikę starożytną. Przeważnie archeologia płata figla archeologowi i daje mu do odkrycia rzeczy zupełnie inne niż sobie wyobrażał.
A właśnie ile ma wspólnego z taką prawdziwą archeologią seria filmów o Indianie Jonesie?
No, to jest, w Indianie Jonesie to jest dużo, bardzo dużo wyobraźni, ale jest jedno jakoś mocno wydobyte, że człowiek, który jedzie na wykopaliska, musi być doskonałym obserwatorem, musi mieć ogromną wiedzę i musi po prostu nieustannie rozwijać swoje umiejętności w trakcie wykopalisk. Więc także te, to, ta wspólnota z Indianem Jonesem, że to wymaga wszechstronnego przygotowania i ciągłego pogłębiania swojej wiedzy.
A mógłby się pan może z nami podzielić jakąś y, historią, która zapadła panu w pamięć z, z pańskich wykopalisk?
Historiami z moich wykopalisk ja mógł w tej chwili wypełnić tutaj cały wieczór. Bardzo dużo różnych, ale jedno, jedna była bardzo znamienna, bo ludzie zastanawiają się, jaki jest stosunek miejscowej ludności do nas i jak zachowują się ci robotnicy egipscy, którzy z nami współpracują. Otóż wydarzyła mi się taka historia podczas wykopalisk w Sakkarze, że Szedłem na dosyć wysokie wzgórze piaszczyste, położone jakieś dwieście metrów od najstarszej piramidy świata, to znaczy od piramidy Dżesera. Chciałem po prostu przyjrzeć się dokładnie temu terenowi i sprawdzić, czy to jest raczej przysypana jakaś budowla, przysypana piaskiem później, czy też jest to po prostu lita skała. I tak patrzę, stoję i w pewnej chwili widzę, że robotnicy, którzy kopali niedaleko mnie, zaczynają biec, ale ze swoimi motykami. Pomyślałem w pierwszej chwili, że oni chcą się na mnie rzucić i zrobić mi coś bardzo nieprzyjemnego. Tymczasem co się okazało? Oni, którzy... Ja patrzyłem pod słońce i nie widziałem tego, że w odległości kilku metrów ode mnie pojawiła się kobra, która coraz bardziej podnosiła tarczę ku górze i przygotowywała się do tego, żeby mnie ukąsić. Natomiast oni, którzy pracowali w kierunku w pochodzenia słońca, zobaczyli to i zaczęli biec w pewnej chwili, żeby mi życie uratować i istotnie uratowali. Także to charakter, ja w ten sposób chcę scharakteryzować tych ludzi, którzy identyfikują się z naszymi pracami, chcą się do tego przyczynić i za nieraz życie by oddali za nas, żeby, żeby wszystko było w porządku. Ktokolwiek chciałby poznać więcej historii z moich hist czy historyjek z moich wykopalisk, polecam którąś z moich książek napisanych w języku polskim. Bo o ile ja w początkach mojej kariery zajmowałem się przede wszystkim pisaniem książek naukowych, to znaczy publikacją tego, co odkrywałem, to przez ostatnich kilka lat przede wszystkim zajmuję się popularyzacją nauki, popularyzując to w języku polskim, popularyzując to, co odkryłem i co z tego wynika. No więc piszę książki w języku polskim. I te historyjki staram się zawsze przekładać wiadomości naukowe z sensacjami, jakie miały miejsce podczas wykopalisk. I tak to, co działo się w Sakarze, opisałem w książce Egipt za piramidami, w, a właściwie w cieniu Dżesera, czyli w cieniu najstarszej piramidy. Później następny tom, jaki pisałem, był Teby, archeolog wśród bogów i faraonów. I tam opisuję, jakie przygody towarzyszyły archeologowi podczas pracy w świątyniach tebańskich, czyli dzisiejszy Luksor na południu Egiptu. Kolejny tom poświęciłem moim wykopaliskom w delcie Nilu. Książka nazywa się Delta Nilu, reminiscencje archeologa i, i kilka następnych pozycji polecam bardzo, bo tam właśnie urozmaicam wydarzenia naukowe różnymi przygodami, jakie nas spotykały podczas wykopalisk.
Czyli pisze tak naprawdę pan y, takiego realistycznego Indiana Jonesa.
Może, jeżeli ktoś jest tak mocno przywiązany do Indiana Jonesa, to może sobie to w ten sposób wytłumaczyć. Ja uważam, że połączenie nauki z przygodą jest bardzo cenne, ponieważ pozwala archeologowi z większym zaangażowaniem odkrywać i interpretować to, co mu jest dane odkryć.
Proszę powiedzieć, ile czasu pan spędził na takich wykopaliskach i czy są jakieś tego minusy takie większe?
Ile czasu spędziłem? Ja wyjechałem do Egiptu pierwszy raz na wykopaliska w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym, więc pięćdziesiąt pięć lat temu. Ile czasu? Cały czas właściwie spędzałem na wykopaliskach. Przed południem odkopując zabytki, a po południu opisując je i sporządzając całą dokumentację, która następnie szła do publikacji. No więc to te pięćdziesiąt pięć lat jednak to było kilka różnych miejsc wykopaliskowych. Zacząłem od Aleksandrii, od Aleksandrii, gdzie wszyscy spodziewają się znaleźć grób Aleksandra Wielkiego. Tymczasem my odkryliśmy amfiteatr, czy właściwie taką salę do przedstawień muzycznych z okresu pierwszych wieków naszej ery, a później w górnych warstwach, czyli położone trochę wyżej, nekropole cmentarzyska z okresu muzułmańskiego. I tutaj jest przyczynek do tego, w jaki sposób polityka wpływa na decyzję archeologa. Polska nawiązała stosunki dyplomatyczne z Niemcami zachodnimi w pewnej chwili, czyli z R F N. Wcześniej była, jak wiadomo, Niemcy były podzielone na wschodnie i zachodnie. No, nas jako przedstawicieli państwa komunistycznego siłą asocjowano z Niemcami wschodnimi, natomiast Niemcy zachodni byli uważani za wrogów. I w pewnej chwili nastąpiło pogodzenie się, to znaczy Polska nawiązała stosunki dyplomatyczne z Niemcami zachodnimi i poszukiwano bardzo możliwości współpracy. I wtedy, a ponieważ ja znałem no, dość dobrze język niemiecki, którego się uczyłem w szkole, wobec tego profesor Michałowski zwrócił się do mnie z propozycją, żebym pojechał z zachodnio-niemiecką misją archeologiczną na wykopaliska w świątyni faraona Setiego pierwszego w Tebach Zachodnich, czyli właśnie zachodnia część Luksoru. Pojechałem tam i to miało ogromny wpływ na moje, na mój dalszy rozwój naukowy, ponieważ po pierwsze odkrywaliśmy cały zespół świątynny, grobowy i świątynny, to znaczy świątynia, która była miejscem kultu faraona Setiego pierwszego.
I tam zapoznałem się zarówno z szeregiem obiektów kultowych, jak też z no, na przykład ceramiką, ogromne ilości ceramiki różnych okresów i na podstawie tego trzeba było określić, jak rozwijał się ten teren w nieco późniejszych czasach. Wreszcie, skoro już ta współpraca z Niemcami Zachodnimi została nawiązana, wobec tego zaproponowano mi następną, następne wykopaliska polsko-niemieckie. To było w delcie Nilu, Minshat Abu Omar, arabska nazwa tego miejsca. I tam przepracowałem parę sezonów, aż wreszcie zacząłem prowadzić własne wykopaliska, własne, to znaczy nie będące moją własnością, tylko polskie wykopaliska w centralnej części delty Nilu, wykopaliska, które przyniosły rzecz sensacyjną. Co wszyscy usiłują mi wmówić, że te wykopaliska były naj, najmniej ciekawe z moich, a ja uważam, że mo, by, może naukowo były najważniejsze, ponieważ odkryliśmy niezakłócone warstwy archeologiczne z okresu panowania Ptolemeuszy i później cesarzy rzymskich, warstwy archeologiczne z czystą zawartością, bardzo dobrze datowaną na podstawie monet i stempli importowanych amfor. W związku z tym, dzięki tym odkryciom można było później z dużą dokładnością datować podobne obiekty znajdujące się już w muzeach, na przykład figurki terakotowe. I tutaj jest następna przygoda, jeżeli pan tak chciałby ode mnie usłyszeć przygody. Otóż właśnie ten dokładny układ warstw w Tell Atrib pozwolił nam wydatować z niesłychaną dokładnością pewne typy zabytków i między innymi figurki podobne do tych, jakie już były w, muze- w różnych muzeach, między innymi Muzeum Luwru. Muzeum Luwru, gdzie właśnie krótko przedtem ukazała się publikacja pani Françoise Dunant, publikacja tych zabytków, ale bardzo niepewne było datowanie, datowanie na okres rzymski ze znakiem zapytania. Tymczasem nasze wykopaliska pokazały podobne obiekty w bardzo dokładnie datowanym kontekście, dzięki czemu dowiedzieliśmy się, że te figurki są o pięćset lat starsze niż, te, niż zostały to, co zostało opisane w muzeach. Więc to było ogromne, ogromny postęp naukowy. Ja uważam, że no, to należy do naszych największych, moich największych osiągnięć. No, po wykopaliskach w delcie Nilu przyszła taka refleksja, że my ciągle, my polscy archeolodzy ciągle zajmujemy się miejscami czy z obiektami ze stosunkowo późnych okresów, to znaczy okresu grecko-rzymskiego czy pierwsze wieki naszej ery. Natomiast zupełnie poza, poza zainteresowaniem polskich archeologów pozostają te wczesne okresy historii Egiptu faraońskiego, przede wszystkim Stare Państwo. I y, poszukiwaliśmy, ja i kilku moich kolegów, poszukiwaliśmy miejsca, które mogłyby wprowadzić polską szkołę archeologii śródziemnomorskiej do okresu faraońskiego, tego najwcześniejszego, to znaczy do okresu Starego Państwa. I w pew-, podczas takiego rekonesansu naukowego w pewnej chwili zorientowaliśmy się, że po zachodniej stronie piramidy Dżesera, a więc na terenie bardzo no, pociągającym dla archeologa, nigdy nikt nie prowadził wykopalisk. I powiedziałem wtedy do moich kolegów, tu będziemy kopać. Ale zanim to się stało, to upłynęło jeszcze następnych dziesięć lat, ponieważ żeby rozpocząć jakieś wykopaliska, a jeszcze wykopaliska w tak sławnym, pożądanym miejscu jak Sakkara, na to trzeba mnóstwo różnych pozwoleń, ustaleń i tak dalej, i tak dalej. I tylko dzięki temu, że profesor Michałowski cieszył się ogromną, ogromnym szacunkiem wśród Egipcjan, tylko dzięki temu udało się nam załatwić nowy, nowe chantier, czyli nowe, nowe pole wykopalisk. I to są wykopaliska, którymi kierowałem, które wy, wymyśliłem, że tak powiem, i kierowałem nimi przez dwadzieścia pierwszych lat. Po zachodniej stronie najstarszej piramidy świata, czyli piramidy Dżesera, wzniesionej dla tego faraona mniej więcej dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt przed naszą erą. I tutaj odkryliśmy między tą piramidą a brzegiem pustyni odkryliśmy wspaniałe grobowce wysokich dostojników z okresu Starego Państwa, a więc z trzeciego tysiąclecia przed naszą erą, w tym znakomicie zachowany, bardzo bogato dekorowany grobowiec wezyra Mer-Efnebefa, którego no, niemal wierną kopią teraz dzielą się różne muzea w Polsce. Niedawno wystawa tego odbyła się w moim rodzinnym mieście w Jaśle, gdzie muzeum po prostu też wykorzystało tę rekonstrukcję pięknych malowideł i płaskorzy grobowca Merewnebefa.
Co chciałby pan przekazać młodym adeptom archeologii, którzy marzą o tym zawodzie?
Wiele rzeczy chciałbym przekazać. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że archeologia jest nauką cierpliwości. Każdy, kto przychodzi do niej i spodziewa się czegoś konkretnego, ja tu w tym miejscu logika wskazuje, że powinno być to i to, zostanie ukarany za taką arogancję. Na pewno tego ma niektórzy z moich kolegów, tak ciągle wyznaczają ziemi, co ona ma im odsłonić. I się okazuje, że im odsłania, ale coś zupełnie innego. Co jeszcze chciałem przekazać, żeby cały czas nie tylko opisywali obiekty swoich odkryć, ale żeby się zastanawiali nad tym, jakie jest znaczenie tego odkrycia dla historii, co z tego wynika. Nie tylko, żeby zmienić o pięćset lat datowanie pewnej grupy zabytków, o którym już mówiłem, ale dla rozwoju społeczeństwa, co, o czym informuje nas ten zespół. Na przykład zespół ludzi, którzy, których odkry, szkielety oczywiście odkryliśmy w nekropolii górnej naszych wykopalisk przy piramidzie, to znaczy z okresu już późnego grecko-rzymskiego, to nam pokazało, zilustrowało na podstawie chorób, które znajdywały odzwierciedlenie w szkielecie tych ludzi, opowiada, opowiada nam, jakie choroby przechodzili, jak pracowali. To są niesłychanie ciekawe rzeczy.
Czyli uważa pan, że zawód archeologa jest po prostu bardzo przydatny i warto nim być?
Ja uważam, że zawód archeologa jest konieczny przede wszystkim. Historia jako nauka nie rozwijałaby się kompletnie niemal, gdyby nie było archeologów ze wszystkimi ich obiektami odkrywanymi, włącznie z papirusami, na których znajdują się teksty, i włącznie ze sztuką, która ukazuje, jakby był wysoki rozwój społeczeństwa w tamtych czasach. Więc uważam, że zresztą wszyscy ludzie mają naturalną tendencję do zbadania swojej przeszłości, do poznania swojej przeszłości. Ile rzeczy wynika z tego, że my znamy, wiemy, jaka była przeszłość naszych rodzin, czy nasi przodkowie. No, można jako szczególnie ciekawą rzecz pokazać, jak Anna German, pieśniarka, wielka pieśniarka, która bardzo się przyjaźniła z Rosjanami, kiedy ją, jej Rosjanie zaproponowali, żeby została, przyjęła obywatelstwo rosyjskie, powiedziała: zrobię to wtedy, jak mi pokażecie, pokażecie, gdzie zamordowaliście mojego ojca i gdzie jest pochowany. I wie pan, to jest, było jej największe pragnienie. Każdy człowiek pragnie poznać swoją przeszłość, bo w ten sposób lepiej poznaje samego siebie. I tak właśnie na tej zasadzie operuje cała historia. My chcemy poznać siebie, nas wszystkich i przeszłość, i dlatego archeologia to nie jest pytanie, czy się opłaca. Może materialnie się nie opłaca, ale od tego są fundacje przeróżne, żeby starać się o pieniądze na wykopaliska i na swoje własne przeżycie. Więc ja uważam, archeologia to nie jest zabawa, to jest absolutna konieczność czysto praktyczna.
Do następnego razu.